Jest już dość mały. Wszystkie uliczki tutaj widać. Za chwilę zajrzę do jednego z uli odkładowych. W ulach stosuję też takie izolatory. Izoluję po prostu matki przed czerwieniem. Spodziewam się, że pszczoły są dobrze zakarmione. Myślę, że dawka pokarmu, którą im podałem, spokojnie wystarczy na całą zimę. Z doświadczenia wiem, że w takich małych odkładówkach pszczoły lubią kitować. Myślę też, że będzie dużo wosku. Pszczoły lubią sobie zawoskować całą górę na takiej folii. Te ule są wykonane ze styroduru. Nie będzie w nich problemu z tym, że pszczoły będą się przemieszczały od jednej ściany do drugiej. Raczej będą na środku. W ulach drewnianych inaczej to wygląda, bo jedna ze ścian zawsze jest cieplejsza i pszczoły przytulają się do tej ściany. Dużo propolisu, to tu już tutaj widać. Pszczoły uwielbiają propolisować takie, takie mniejsze ule. Ul jest na ramce wielkopolskiej. Ile jest tutaj wosku. Myślę, że pszczołom chodzi o to, żeby zbudować sobie właściwą wentylację. Kłąb znajduje się idealnie po środku. Dzisiaj było w nocy trzy stopnie i kłąb naprawdę jest już ścieśniony. W takich odkładówkach pszczoły zawsze wybierają środek gniazda do uwiązania kłębu. Kłąb jest już dość mały, ale to nie znaczy, że ta rodzina jest słaba, bo pszczoły zajmują wszystkie uliczki ramkowe, więc myślę, że rodzina jest dość silna i spokojnie przetrwa zimę. Zima to kluczowy okres dla pszczół, dlatego ważne jest, żeby sprawdzić te ule, póki jeszcze mogę w nich coś zrobić. Mam na myśli korektę gniazda. Myślę, że dobrze przygotowałem te rodziny. Dostały odpowiednią ilość pokarmu.